Najważniejszy temat rozwój miasta, to powinniśmy na ten temat porozmawiać przy okazji tego właśnie punktu.
No,
Bo o ile zaczęliśmy tę realizację w dwa tysiące dziewiątym roku, jesteśmy w zasadzie, można powiedzieć, po półmetku. Termin, powiedzmy, taki okres trwałości, tak jak mamy w tym sprawozdaniu, jest grudzień dwa tysiące piętnasty rok. Realizacja idzie, można powiedzieć, może nie pełną parą, bo byśmy mieli pewnie większe wymagania. Natomiast należałoby się zastanowić, czy my w pełni wykorzystujemy to, co żeśmy sobie założyli. Bo jak ja pamiętam, to co do tej strefy przemysłowej w Kolnie, to żeśmy już żeśmy dyskutowali na przykład, podejmując temat strefy, podstrefy mieleckiej. Czy coś, to tak krążymy wokół tego tematu, żeby to udało się załatwić jak najlepiej, natomiast e, no efekty są, bo nie można powiedzieć, że nie, bo przecież zostało część działek sprzedanych, kilka, kilka firm zaczęło działać. Natomiast czy to spełnia do końca nasze oczekiwania, to, to raczej wątpię. I wydaje się, że dobrze by było jednak poszukać na tą największą działkę trzy i siedem dziesiątych hektara inwestora takiego, który dałby jednak trochę większe zatrudnienie. Dziękuję.
Uważam, że radny ma tutaj słuszność, tylko z tym, że nie, tak, tak, nie, nie, ja mówię, ale jak wiesz, kolego radny, no jest, już wiemy, to w okresie takim jest bardzo, gdzie inwestorzy za bardzo nie rzucają się na nowe inwestycje i tu jest problem, jak to już ja bym powiedział, ze sprowadzeniem jakiegoś inwestora, ja bym powiedział, na mniejsze działki, a tutaj to faktycznie trzeba było jakiegoś większego inwestora, który kupił to działkę prawie tam trzy i pół hektara i, czy ponad, no, i wtedy, i wtedy faktycznie jakiś duży zakład budować, ale mówię, że tutaj pewnie trzeba będzie trochę poczekać, ale proszę bardzo, burmistrz tu
Po to jesteśmy, żeby dyskutować.
Ja bym powiedział tak, szukajmy razem.
bardziej.
Albo szukajmy razem, tak? O, tak, właśnie, tak. I tak, koledzy, panie kolego radny, proszę Państwa, myślę, że naprawdę mam dużo sukcesów, oby tylko wszystko to, co się dzieje i to, jakie są zapowiedzi, się spełniły. Pojęcie duży inwestor, co dzisiaj oznacza? Pojęcie duży inwestor oznacza wielkomilionowe nakłady i kilka miejsc pracy. Pojęcie duży inwestor to automatyka, taśmy i pojęcie duży inwestor to na przykład Mlekpol, który jest jednym z największych inwestorów w Polsce. Przykład. Nakład na budowę zakładu ponad czterdzieści milionów złotych. Ilość miejsc pracy do obsługi tego zakładu pięć.
Czy nam chodzi o takich dużych inwestorów? Nie, pewnie nie. Nie jesteśmy również wydolni do sprowadzenia inwestora, który zechciałby uruchomić tutaj nam produkcję, nie wiem, samolotów odrzutowych, śmigłowców, bo nie jesteśmy wydolni liczbą ludności, bo mamy jedenaście tysięcy, z kolei w takim zakładzie pewnie trzeba by zatrudnić ze trzy tysiące ludzi, czyli wszystkich zdolnych do pracy. Myślę, że polityka, którą stosujemy, jest jak najbardziej słuszna, czyli postawiliśmy na mikro, małe i średnie zakłady, zakłady usługowe i produkcyjne. To jest, to są zakłady, które nie są tak wysoko zautomatyzowane, które potrzebują pracy ludzkiej i to, myślę, może dać nam pozytywny efekt w tworzeniu miejsc pracy, a przecież głównie te tereny tworzyliśmy po to, żeby powstawały miejsca pracy. Ja zawsze mówiłem, że gdyby na tych terenach powstał zakład lub dziesięć, a nawet dwadzieścia zakładów, które łącznie zatrudnią dwieście, dwieście pięćdziesiąt osób, to byłby to ogromny sukces, bo był te, te, te tereny inwestycyjne byłyby drugim takim zakładem, można powiedzieć, po yy, Kurpiance, tak? Kurpianka zatrudnia dwieście siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt osób. Widzicie, co się dzieje w fabryce przyrządów uchwytów, gdzie pracowało przecież kiedyś około trzysta osób, a dzisiaj pracuje, nie wiem, sto dziesięć, sto, bo jest automatyzacja, bo maszyny robią za człowieka i to jest kierunek, no, nie, niedobry dla, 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 dla ludzi globalnie, natomiast niestety my go nie zatrzymamy i myślę, że to, że postawiliśmy na tego typu przedsiębiorstwa, jest naszym sukcesem, bo dzisiaj, jeżeli chodzi o parki tego typu, jesteśmy najwyżej oceniani przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości. Mało tego, mamy przecież na poniedziałek wyznaczony, podpisany akt notarialny, mam nadzieję, że on dojdzie do skutku. Mamy dwóch znowu przedsiębiorców, jeden twierdzi, że na osiemdziesiąt procent będzie inwestował i że jeszcze w tym miesiącu zgłosi się do nas z projektami i też pewnie zatrudnienie w tym zakładzie, może niewielkim, bo potrzebuje około hektarową działkę, wyniesie, wyniesie ponad dwadzieścia osób. Czyli jeżeli sumujemy to wszystko, to już dzisiaj, jeżeli by to te wszystkie zamierzenia doszłyby do celu, będzie około pięćdziesiąt do siedemdziesięciu miejsc pracy, a zostaje nam jeszcze duża działka. Moim marzeniem, panie radny, jest to, żeby zjawił się tutaj przedsiębiorca, żeby na tych czterech hektarach powstał zakład, który zatrudni trzysta osób. Marzę o tym, naprawdę. To byłby sukces niesamowity. Jeszcze żeby to był przedsiębiorca, który wszystkich zatrudnia na umowę na czas nieokreślony, płaci po trzy tysiące złotych na rękę, byłoby pięknie, cudownie. I, i, i marzę o tym, ale, albo i po pięć tysięcy, nie ma problemu. Ja wiem, tak, Ważne, żeby zarabiali nie mniej ode mnie i od pana radnego. To już by było fajnie, nie? To już by było super. I, i marzę o tym, ale czy to się uda? Nie wiem, bo przecież trzeba sobie zdać sprawę, że my jesteśmy takim samym organizmem jak gmina Kolno, jeżeli chodzi o wydolność, bo oni mają dziesięć tysięcy ludzi i my mamy niespełna jedenaście tysięcy ludzi, więc nie łudźmy się, że stworzymy tu tak wielki zakład. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że jesteśmy przygotowani na przyjęcie takiego zakładu, bo prowadziliśmy rozmowy w strefie. Ale jeżeli mówimy o strefie, to w strefie nie zainwestuje ani taki przedsiębiorca jak, który buduje wysoce zautomatyzowany zakład i zatrudnia dziesięć dwadzieścia osób, ani, ani taki, który jest mały. Tam w strefie zainwestuje rzeczywiście zakład, który zatrudnia bardzo dużo ludzi. Ja zaraz wytłumaczę, dlaczego już to tłumaczyłem. Bo my jesteśmy przygotowani na rozmowy i ze strefą yy, i jesteśmy, mamy naprawdę dobrą pozycję, zarówno w strefie suwalskiej, jak i w strefie, w strefie yy, tam w Rzeszowie, tak?